Ahoj, przygodo!
Hej, kochani, witamy w kolejnym odcinku na kanale Prosto z Grudziądza, który nadaje skąd?
<laughs> To znowu my. Z Poznania, no wiadomo, jesteśmy w końcu w Poznaniu, at last.
<laughs> Bawimy się. Jesteśmy teraz na ryneczku głównym w Poznaniu. Za chwilę Wam go zaprezentujemy. Poczekamy, niech się trochę ściemni.
Mhm.
Będzie bardziej efektywnie.
A tak, no tak fajnie, kameralnie. Kameralnie, no to takie duże, to nie, złe słowo, <laughs> wymazujemy. No fajnie będzie.
Kameralnie się nie da ująć tego, bo to jest ludzi multum. Za chwilę Was odwrócimy i pokażemy Wam.
Bo tutaj ludzi się zbiera coraz więcej. I, ale będzie tak nastrojowo, o. To jest słowo.
Jesteśmy, pijemy sobie na spokojnie kaweczkę i za chwilę, my, za chwilę Was odwrócimy i po kaweczce Was oprowadzimy po...
Lampiony już gdzieniegdzie światełka się rozpalają, także
My też, nasze serduszka do Was się rozpalają, pozdrawiamy Was.
cały czas.
<laughs>
Cały czas nieustająco i no co, cieszymy się, cieszymy się klimatem, że w końcu udało nam się dotrzeć na trochę dłużej do Poznania.
Chwilą odpoczynku możemy chwilę odpocząć gdzie indziej, nie tylko Grudziądz, Grudziądz i jesteśmy tutaj.
No, wziąć taki take a breath. Łączymy się, teraz już jesteśmy <laughs> na maksa połączeni.
<laughs> Okej, za chwilę Was odwrócimy, pokażemy Wam, gdzie jesteśmy z tego miejsca i po kaweczce Was oprowadzimy po ryneczku głównym w Poznaniu.
Mhm. Trzymajcie się.
Mocno. Jesteśmy, kochani, ponownie.
Witajcie, witajcie.
Witajcie.
Tylko nie mówcie, że macie nas dość, bo to jest dopiero początek.
To jest dopiero początek. Musicie nas, musicie,
Rozkręcamy się. Miejcie dozę tolerancji na maksa.
musicie nas zrozumieć i być z nami.
My, my się po prostu cieszymy i liczymy na waszą empatię. <laughs>
My sobie siedzimy pod takim jednym z parasoli, tak jak tam widzicie. Tutaj nad głową mamy. A za chwilę, tak jak mówiliśmy, oprowadzimy Was po całym ryneczku. Patrzcie, to już nam też zapalili.
Mhm. Już się zaczyna fajny klimat wieczorny, wieczorno-nocny.
Zaczyna się robić nastrojowo. Ludzi naprawdę jest tutaj bardzo dużo.
Mhm. To jest dopiero nic, <laughs> znaczy nie dopiero nic.
Kolorowo, wesoło.
Zaczyna się dziać, zaczyna się dziać.
Zaczyna się dziać, życie się zaczyna w Poznaniu rozkręcać.
Mm. Do wczesnych godzin rannych, <laughs> w zależności od kondycji.
<laughs> Kto ile wytrzyma i ile zniesie tego wszystkiego. Dobrze, kochani, za chwilę Was oprowadzimy po tym ry- pięknym ryneczku. I do zobaczenia. My wypijemy kaweczkę na spokojnie i ruszamy w teren.
Narka. No,
Witamy, witamy ponownie.
to znowu my przechadzamy się po starym rynku. Już się robi coraz ciemniej, coraz później.
Ciemniej.
Życie zaczyna rozkwitać.
Kwitnie, sami spójrzcie, ile ludzi jest. To jest normalnie masa ludzi, coraz, coraz więcej.
Już coraz więcej. Lampiony są zapalone, już światła rozbłyskają. Tak, super. Na gitarze zagra.
Zaraz do tego gościa dojdziemy. Sami spójrzcie, jak to jest pięknie.
No zaczyna się po prostu tak, jak mówiliśmy kiedyś wcześniej, że będzie z godziny, z godziny na godzinę będzie wszystko.
Życie w Poznaniu. Życie w Poznaniu się zaczyna. Ratusz.
Mhm.
To jest taki krótki wstępik.
Taki szorcik po prostu, żeby...
Już, już mamy nagrane na kamerę, ale to dopiero po powrocie do Grudziądza.
A tak na bieżąco robimy tak zwane relacje, żebyście...
A tak dla Was, żebyście mieli i żebyście,
A tak z serducha chcemy się z radości po prostu podzielić z radością, że...
żebyście wiedzieli, co my robimy, gdzie jesteśmy i jak to wszystko wygląda. Poznań wieczorową porą, ryneczek główny,
Dokładnie. Swojskie klimaty. Pyrlandia tak zwana, nie?
Pyrlandia jesteśmy.
No. Słuchajcie, jak będziecie w Poznaniu, to koniecznie pyry z gzikiem obowiązkowo. Nie ma, to, <laughs> nie ma innej opcji.
I, na, i nas zaprosi, to my Was oprowadzimy i pozwiedzamy sobie razem.
Mówisz, masz. Możemy być przewodnikami.
Sami spójrzcie, normalnie piękniutko. Ludzi naprawdę jest masa.
Przybywa, przybywa i tu za chwilę będą tłumy. Uwierzcie, uwierzcie, że to, to jest kwestia nawet, nie wiem, no nie powiem minut, godziny maksymalnie.
My, to może tak na kamerze tego nie widać, ale już te światełka w tych kawiarniach naprawdę robi nastrój, jest cudownie to wszystko wygląda.
Nie no to już robi nastrój.
A wyobraźcie sobie, jak to będzie wyglądało,
No o dwudziestej trzeciej?
no jak już będzie ciemno.
Mhm.
Spójrzcie tutaj na te piękne rzeźby tam u góry, na tym dachu.
To już je wcześniej pokazywaliśmy, ale one są naprawdę tak... E...
Na żywo to całkiem inaczej wygląda, sami wiecie.
Słuchajcie, no nie ma innej opcji. Musicie przyjechać, kto nie był w Poznaniu, a był, a nie miał tej, tej okazji być na, na Starym Rynku, to jak najbardziej
Zapraszamy i,
to jest must have, po prostu trzeba.
i tutaj mamy jeszcze
Muzeum Powstania Wielkopolskiego.
tak, Muzeum Powstania Wielkopolskiego, sami spójrzcie. Fajnie. Fajnie jest.
Muzyka gdziekolwiek się przechodzi, to już są inne klimaty. Zobaczcie, jak tu jest fajnie.
No spójrzcie tutaj na tą,
To, to są wszędzie takie magiczne, to jest magia takich malutkich uliczek.
tak jak u nas do Fado, jak się wchodzi.
Dokładnie, ale to wychwyciła naprawdę mm, tak obiektywnie, bez żadnej złośliwości, jedną, jedyną właśnie w, w Fado do, przy, przy rynku, taką kameralną, małą, fajną uliczkę. Tego tutaj jest multum.
No tak jak już mówiliśmy, nie ma co porównywać Poznania.
No nie, no wiadomo, że nie, no każdy ma swoje, swoje miejsce, swój klimat i, i urok.
Tutaj wyskakują koziołki, ale to tylko o dwunastej w południe. My jesteśmy już, jest około godziny
O dwudziestej czy po dwudziestej?
około dwudziestej. Sobie spacerujemy.
I tak naprawdę, wiesz, nie chce się w ogóle wracać.
Nie chce się, bo jak to się wszystko widzi, tak to, to naprawdę życie tutaj się dopiero rozkręca.
No. To się rozkręca wszystko, to jest wszystko i to jest wszystko live.
Tu
Tu jesteśmy,
ludzie żyją i to są od młodzieży po naprawdę dorosłych.
no, średnia wieku jest naprawdę spektrum bardzo szerokie i fajnie, i wszyscy się jakoś godzą, rozumieją.
Dobrze się czują, fajnie. Neptun sobie siedzi i
Woda się leje.
<laughs> woda się leje. Ratusz jest przepiękny.
Mhm.
Akurat takie ładne światełko na niego
Mhm, pada.
pada.
Słuchajcie, moglibyśmy was w ogóle zagadać przez całą noc, byśmy mogli tu, no może nie krążyć, ale, ale, ale opowiadać, bo to naprawdę warto, warto przyjechać, zobaczyć.
Poznawać nowych ludzi i bawić się. Dobrze, kochani. To z tej relacji dzisiejszej.
A to jesteś pewien, że to już dzisiejsze wszystko, bo <laughs> to nigdy nic nie wiadomo, ale asekuracyjnie, asekuracyjnie zdecydowanie tak, możemy powiedzieć, że
No jeszcze, ale to <laughs> nigdy nic nie wiadomo może. Kończymy na dzisiaj.
na dzisiaj koniec, ale jesteśmy w kontakcie, słuchajcie, jesteśmy na linii cały czas, on the line.
Cały czas, cały czas do ostatniego dnia pobytu w Poznaniu jesteśmy w kontakcie. Na pewno będziemy się pojawiali bardzo często. A Wam życzymy co? Miłego weekendu.
Przede wszystkim dopiero się zaczyna, bawcie się dobrze, używajcie resecik pozytywny, bardzo taki pogodny, relaksacyjny.
O!
No co, no będziemy gadać, gadać. Ja gaduła jestem, tak mam od urodzenia, sorry. Ale
Sami wiecie, co ja muszę przeżywać z nią. Jak ona tak ciągle gada i gada i <laughs>
jej, no przykro mi bardzo, że ty taki biedaku. No przykro mi bardzo, ale widzicie, a jednak ze mną jest. Czyli gdzieś what's the point is.
coś się dzieje.
<laughs> Nie, nie będziemy tutaj.
Dobrze, kochani, nie będziemy już Wam zawracali gitary.
Wszystko oczywiście jest, wiecie, z uśmiechem na twarzy, bo to nie jest, nie jest nic. Znaczy jest grane, ale to nie jest żadna reżyserka, po prostu jesteśmy jacy jesteśmy. Jesteśmy ludźmi z krwi i kości i tacy po prostu się urodziliśmy i funkcjonujemy.
Jesteśmy sobą i a wy żyjcie, bawcie się i a my, a my idziemy sobie jeszcze dalej pozwiedzać, posiedzieć i do zobaczenia, kochani.
I bądźcie też sobą. Do usłyszenia.
Do następnego razu. To już za chwilę.
No, pewnie już za chwilkę, no, <laughs> znając nas. Trzymajcie się, na razie, pa.
Na razie.